Weź to kurwa, odrzuć kurwa to. Ten kurwa mierz kurwa. Weź to kurwa. O, kurwa. O kurwa mierz kurwa. Weź to kurczę, no to wyłącz kurwa. O Jezu. Ja nie mogę na to patrzeć kurwa. Stop kurwa. Nie mogę tego kurwa. Kurwa mierz kurwa. Po chuja kurwa mi ten kurwa mierz potrzebny kurwa do chuja. Kurwa. Dobra, kurwa. Kurwa, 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 kurwa. Kurwa, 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 kurwa. Kurwa. Kurwa jebana mać, kurwa, ja pierdolę. Kurwa, ci kurwa, odpierdalaj, kurwa, bo ci kurwa jebnę, kurwa, w dupie jebaną, kurwa. No. Kurwy, kurwy, kurwa, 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 kurwa. A pierdolę, kurwa. Już więcej kurwa, kurwa nie. Nie mogę, kurwa. Dobra, to mi kurwa jutro, kurwa. To będę kurwa na pięciu, kurwa, ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. A, kurwa. A stóweczka, kurwa. No jest 101, kurwa. Za 102 będzie, kurwa, za 103, kurwa, za 104, kurwa, za 105, kurwa. Zaraz, kurwa, będzie ponad 300, kurwa.
Ja już kurwa nie mogę, bo kurwa naprawdę. Ja nie mogę tak przeklinać, kurde, bo nie mogę. Nie mogę tak przeklinać. Kurwa. Pierdolę, kurwa. Nie mogę tak kurwa przeklinać. Naprawdę. Ale to kurwa naprawdę już kurwicę dostaję, kurwa.